Drodzy Państwo, mam ogromny przywilej zaprosić Was wszystkich serdecznie na Kongres Małżeństw, który odbędzie się w weekend siódmego ósmego października tego roku w Świdnicy. I to będzie szczególne, dobre, ważne, Boże wydarzenie. Ja będę miał ten przywilej, że razem z moją żoną podzielimy się z Wami taką refleksją na temat relacji wewnątrz małżeństwa, tego, jak te relacje budować szczęśliwie, żeby to małżeństwo było dobre, Boże, błogosławione, dawało nam radość i jakąś też taką przestrzeń bezpieczeństwa dla dzieci. Więc zapraszam serdecznie, mam nadzieję, że to będzie dobry czas i samo wydarzenie gorąco, serdecznie polecam. Czas łaski, dobrych spotkań, dobrych nauczań. Tylko przyjeżdżać, więc zapraszam, przybywajcie.